Siemanko wszystkim, tutaj Stefan Stefanowski i jego najlepszy kumpel Brillat.
Witam wszystkich bardzo serdecznie. W kolejnym odcinku z konkursu na najpiękniejszą klacz w stajni. Na początku chcielibyśmy bardzo podziękować, że mimo tych licznych problemów z publikacją poprzedniego odcinka, który w końcu miał 3 części, mimo licznych problemów z publikacją i innymi rzeczami, bo ogólnie jeżeli chodzi o część czwartą tego konkursu, było z nią bardzo dużo problemów. Nie będziemy wszystkiego mówić, ale po prostu było ciężko to wrzucić i wszystko zrobić, ale mimo tego bardzo dziękujemy Wam za Waszą opinię i za Wasz udział w ankietach. Chociaż jeżeli chodzi o ankiety, to byliście zgodni co do niektórych klaczy i było tak, że jedna klacz na przykład dostała bardzo dużo głosów, a reszta bardzo mało. Więc byliście raczej zgodni, jeżeli chodzi o klacze. I bardzo Wam dziękujemy za wszystkie komentarze, bo widać było, że te odcinki Wam się podobały. I na pewno jak będzie kolejna edycja tego konkursu, no to również będzie konkurencja śpiewu, także nie musicie się martwić, ta konkurencja oczywiście wróci w kolejnej edycji. A teraz bez dalszych wstępów przejdźmy do kolejnych eliminacji. Na początek powiemy te najprzyjemniejsze rzeczy, czyli najpierw zaczniemy od naszego małego rankingu najlepszych głosów, czyli te klaczy, które zdobyły ich najwięcej. Na miejscu pierwszym z wynikiem 157% jest Kora, z czego jestem bardzo szczęśliwy, bo jak pewnie pamiętacie na odcinku prawie płakałem, kiedy był występ Kory. I bardzo jestem zadowolony, że tak dużo jej daliście głosów. Bardzo za to dziękuję, bo jestem po prostu uradowany, że tak się stało. Na miejscu drugim z wynikiem 104% jest Rosa.
Serdecznie gratulujemy. Na miejscu trzecim z wynikiem 91% jest Arizona. Na miejscu czwartym z wynikiem 78% jest Strzała. I miejsce piąte, czyli 57% to Zara. Także taki jest nasz mały ranking tych najwyższych procentów. A teraz jeżeli chodzi o te mniejsze procenty z tych klaczy, które zostały, to Kropka zdobyła 38% głosów, Laguna 11%, Lissi 15%, Pepper również 11%, Lawenda tylko 13%, a Wanilia tylko 8%. I z tego co pamiętam, to 8% również zdobyła Iskra, a bodajże tylko 3% Lukrecja. I teraz pora na tą smutniejszą informację, czyli które klacze niestety odpadają dzisiaj z naszego konkursu, a tak dokładniej z poprzedniego odcinka. I mimo że Wanilia i Iskra zdobyły tyle samo procent, czyli tylko 8, to w końcu musieliśmy zdecydować, która z nich musi odpaść. Więc z tego odcinka odpadają Lukrecja i Iskra. Bardzo nam przykro, dziewczyny. Zdobyłyście bardzo mało głosów. Jak się z tym czujecie? Niestety bardzo nam smutno, ponieważ uważamy, że bardzo, bardzo fajnie nam się udały nasze występy. Jesteśmy bardzo z nich zadowolone i świetnie się bawiłyśmy przy poprzednim odcinku. Ale widać, nie wszystkim się niestety one spodobały i bardzo nam z tego powodu smutno.
No, także widzicie, że naprawdę trzeba dawać zawsze dużo głosów. No chyba że rzeczywiście się nie podobały. Ale bardzo wam dziękujemy, dziewczyny.
Tak, wasze wstępy były naprawdę super. Bardzo dziękujemy wam za udział. Możecie iść na widownię.
Oczywiście. Okej, także etap eliminacji mamy już za sobą. A teraz bez dalszych wstępów możemy przejść do dzisiejszej konkurencji, która jest troszeczkę inna, która będzie wyglądała troszeczkę inaczej niż te poprzednie, ponieważ będzie ona przedstawiona w formie tylko i wyłącznie zdjęć. Ale żeby wam trochę urąbnąć tajemnicy, to pokażemy Wam kulisy dzisiejszego odcinka, czyli jak powstały dzisiejsze zdjęcia. A dzisiejszą konkurencją jest sesja zdjęciowa w sprzęcie jeździeckim. Czyli krótko mówiąc, nasze klacze założą na siebie siodła i ogłowia swojej ulubionej dyscypliny albo kantary i derki. Także za chwilę zobaczycie zdjęcia, których my akurat nie będziemy komentować, tylko po prostu będą puszczane zdjęcia i tyle. Ale zanim jeszcze to nastąpi, to pokażemy Wam nasz tak zwany backstage. O, jak ja uwielbiam to słowo, zawsze chciałem to zrobić, bo podejrzewam, że niektórzy z Was, ci co są bardzo ciekawscy, pewnie się zastanawiają, jak to wygląda wszystko za kulisami. Więc bardzo się cieszę, że w końcu nadszedł taki odcinek, gdzie mogę Wam pokazać tak zwany backstage. Jestem z tego bardzo zadowolony.
Ja także zawsze chciałem coś takiego zrobić. Zwłaszcza bardzo podobał mi się ten odcinek, jak były kulisy serialu. To było dopiero coś.
Serio? Było coś takiego?
Aha, zapomniałem, kurczę, ciebie wtedy jeszcze nie było. Ojeju, to były dopiero czasy. To było fajne, musisz sobie zobaczyć ten film. A wy go widzieliście? Linka zostawimy w opisie.
No, także za chwilę zobaczycie właśnie backstage z robienia dzisiejszej sesji. I w zasadzie to tyle, co chcieliśmy powiedzieć, bo tak naprawdę już nas nie zobaczycie, także my czekamy na Was w kolejnym odcinku, a Wy oglądajcie sobie zdjęcia i oczywiście głosujcie na kolejne klacze. Pamiętajcie, że ankietę znajdziecie w zakładce Społeczność oraz w zakładce I. Także głosowanie zostawiam Wam oraz ocenę. Także my się żegnamy, a Was zapraszamy do oglądania backstage'u oraz zdjęć naszych klaczy i zachęcamy również do głosowania, żeby decydować o tym, które klacze mają przejść do kolejnej konkurencji. Okej, słuchajcie, tak jak obiecałam Wam na początku filmu razem z Brylantem i Stefanem, to pokażę Wam, jak wygląda backstage robienia zdjęć naszych klaczy. I tak to wygląda. Mam tutaj ustawiony green screen, którego używałam również w innych moich filmach. Między innymi ten efekty green screena będziecie mogli zobaczyć w nowym intrze do serialu. To już wkrótce, także mogę Wam to już zdradzić.
I efekty green screena mogliście też również zobaczyć w filmie halloweenowym, który zrobiłam w zeszłym roku na Halloween. Więc jeżeli go jeszcze nie widzieliście, no to linka wam zostawię. I bardzo wam się spodobał ten film z właśnie efektem green screena, ten halloweenowy. Jestem bardzo z tego zadowolona. Także będę robić to częściej, tak samo jeżeli chodzi o zdjęcie, nie tylko wideo. Tak, i dzisiejsze zdjęcia będą robione aparatem Nikon Coolpix S6300. Jakby on ma trochę inny kolor niż wy tutaj widzicie. Ale jego najczęściej używam do zdjęć. Kiedyś go również używałam do nagrywania. Ale teraz on służy mi tylko i wyłącznie do zdjęć. Jest on już bardzo stary, mam go chyba może nawet 5 lat albo coś koło tego. Nie pamiętam nawet ile, ale trochę już go mam i nie jest on może w najlepszym stanie, ale nadal bardzo dobrze mi się sprawuje mimo tych kilku lat i robi bardzo dobre zdjęcia, bo wszystkie zdjęcia, na przykład te z sesji, czy na przykład z nowych intr, właśnie są robione tym aparatem. Także wszystkie zdjęcia, które widzicie w filmach, oprócz tych pochodzących z internetu, były robione właśnie tym aparatem. Czasami robiłam telefonem, ale naprawdę w większości wszystkie zdjęcia, które widzicie na kanale, są właśnie robione tym aparatem. I moim zdaniem on naprawdę robi dobrej jakości. Może nie najlepszej, ale patrząc na to, co mam, no to naprawdę uważam, że te zdjęcia wychodzą dobrze i naprawdę mi się one podobają. Także tak wygląda backstage, jeżeli chodzi o dzisiejszy odcinek. A teraz bez dalszych wstępów ja zabieram się oczywiście za robienie zdjęć naszych klaczy, które wy oczywiście za chwilę zobaczycie. Także pamiętajcie oglądać film do końca, obejrzeć wszystkie zdjęcia, a potem zagłosować w ankietach, które znajdziecie w zakładce Społeczność oraz w zakładce i tutaj w filmie. Także pamiętajcie o głosowaniu, bo dzięki temu bierzecie udział w realizacji odcinka, czyli decydujecie o tym, które klacze przechodzą dalej.
<clears throat> No i gdyby ktoś pytał, to ten green screen jest bardzo prosty do zrobienia. Jeżeli chcecie zrobić coś takiego, to wystarczy po prostu wziąć dwie kartki w takim kolorze trawiastej zieleni. Najlepiej z bloku A3, ponieważ to jest moim zdaniem odpowiedni format. Mogą być techniczne, ale też mogą być zwykłe. Te, które teraz tutaj mam, akurat mam techniczne, ale mogą też być zwykłe, też dadzą radę. Ale muszą to być raczej dwie kartki, bo wtedy będzie to się lepiej trzymało i będzie lepiej wyglądały zdjęcia czy dane scenki. Także gdyby ktoś pytał, jak zrobić taki green screen, no to wystarczą dwie zielone kartki A3, najlepiej jeżeli to jest trawiasta zieleń. Co prawda wy tu na nagraniu widzicie trochę inny kolor, ale tutaj w rzeczywistości ja widzę właśnie to jako kolor takiej zielonej trawy. Także taki kolor moim zdaniem jest najlepszy. I oczywiście jeżeli chcecie robić takie zdjęcia efektem green screena, to oczywiście musicie mieć specjalny program, którym możecie modyfikować takie zdjęcia. Ja niestety nie mam, jedyny program, jaki mogę Wam polecić, to iMovie, jeżeli macie MacBooki, a inne no to musicie po prostu sobie poszukać w internecie, jakie programy do obróbki zdjęć czy filmów mają efekt green screena. Także to tyle z tego backstage'u, a teraz zapraszam Was do oglądania dalszej części tego filmu, czyli zdjęć naszych klaczy.